Cześć, z tej strony Adam, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, witam się z wami w odcinku sto piątym i słyszycie tę kojącą ciszę, aż admirał Ackbar westchnął. Komandor Daisy, czy tam Daisy, Daisy chyba, nie wyje, bo znaleźliśmy Vulpteksy w poprzednim odcinku i ukończyliśmy przedostatnią misję na Crait. Teraz zostaje nam ostatnia, którą się zajmiemy teraz. Ale że Komandor Daisy pograliśmy sobie ostatnio i zdobyliśmy nią nawet pojazd, no to pogramy jeszcze admirałem Ackbarem przez chwilę, bo mam wrażenie, że go troszeczkę zaniedbaliśmy. W związku z tym idziemy w tę stronę, bo mamy tutaj chyba ostatnią osobę, która ma dla nas coś. Jakieś zlecenie. I jest to przy okazji droid, który da nam pretorianina. Porozmawiamy sobie przy użyciu B B z nim. Nie ma powodu do paniki, to tylko najwyższy porządek depcze nam po piętach swoimi ogromnymi, niszczycielskimi machinami zagłady, dosłownie o krok od odkrycia naszej tajnej bazy. Jeśli nie stanowi to dla ciebie zbyt dużego problemu, może tak, o, nie wiem, wyruszysz w mrok gwiezdnej otchłani i uratujesz nas przed naszym mrocznym losem w tej otchłani. Najwyższy podstęp. To na co jeszcze czekasz? Ruszaj i przegoń nikczemników z najwyższego porządku. Chyba musimy po prostu powalczyć w kosmosie, ale nie jestem pewien. Pokonaj flotę najwyższego porządku w okolicy Crait, czyli musimy polecieć naszym transportowcem, który nie ma żadnych osłon, i spróbować podziałać. Tak, mam rację? Może nie R pięć D cztery, mam dwa akurat droidy astromechaniczne przy sobie. Wchodzimy, to admirał Ackbar się tym zajmie. To będzie szybciutka misja. Tutaj nie ma wielkiej filozofii. No bo w sumie yy, co? Chwila, moment i mamy załatwionych wszystkich nikczemników z najwyższego porządku. Kolejny króciutki odcinek nam się szykuje, ale teraz wiecie, że będą same krótkie odcinki. Na szczęście, wow, no faktycznie na tęczowo strzela nawet ten. Yy, ciekawe. E, ruch oporu, najwyższy porządek, pokonaj wroga, ale ja w sumie nie chciałem. No dobra, to załatwmy ich. Tu jest kilka tych bitew. Halo. To chyba nie jest ta misja, co ja ją miałem zrobić, nie?
Long live the resistance!
No patrzcie, nawet nieźle idzie. Jak nie ma żadnych osłon, jak elegancko sobie radzę, widzicie? Czyli o to chodzi ludziom, że fabuła ostatniego Jedi nie ma sensu. Bo te transportowce jednak mogły strzelać. Wszystko jasne.
We've taken on worse than these guys. Let's do it!
I jeszcze co? I jeszcze to. I jeszcze to.
Take him out, first order style.
I to chyba nie o to chodziło. Gdzie jest nasz cel w takim razie? Bardzo bym prosił wiedzieć. Właśnie, tu mamy... O, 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 o. Niecały kilometr, znaczy ponad kilometr. Co to jest w przestrzeni kosmicznej? To jest nic.
Eyes open, people. If our intel is good, then the Resistance base where that crybaby droid hangs out is around here somewhere. Contact! Destroy them!
No ja już zniszczyłem cztery wasze myśliwce, kiedy wy sobie tak gawędziliście, więc jakby o czym my rozmawiamy?
Where is the Resistance base? We don't want to destroy it. Honest. We heard it was a real chill place to hang out.
Sorry, piste. Fajni jesteście, koledzy. Naprawdę. Kurde, wystrzeliłem tą, tę, torpedę. Przez was. Kozak transportowiec, naprawdę zarypisty. Świetnie mi idzie. Lepiej niż niektórymi myśliwcami.
There goes my promotion.
Ostatni gdzieś został.
Definitely hiding something here. Could be a Resistance base. Could just be a huge collection of creepy Gungan magazines.
Do kogo ty rozmawiasz? Wszyscy nie żyją.
Whatever it is, we're gonna find it.
Wracamy do R pięć M dwa. Dobra, dobra, ty już nie żyjesz. Jak to opowiadasz. Już daj se siana, już was wszystkich załatwiłem. Elegancko mi poszło. Dziękuję bardzo za uwagę. Po prostu yy, tak, jestem najlepszy. Szybka akcja, szybki wylocik. W ogóle o czym, o czym my rozmawiamy? No i super, i porozmawiajmy. I oczywiście Akbar się nam nie przydał specjalnie, no ale trudno. Widziałem wszystko na monitorze, to naprawdę pokazało tym łotrom z najwyższego porządku. Widziałem, jak robisz piw paw piw, a oni tylko krzyczą, a chcę do mamy. Ach, aż się kropla oleju w oku kręci. Taki pokaz jest z całą pewnością wart nagrody. Proszę bardzo. Super, najwyższy podstęp ukończony, dziękuję, dziękuję bardzo. Aż się bujam, gibam i w ogóle jest super. Tego R pięć sobie zmienimy w pretoriańskiego strażnika, pierwsza gwardia. Elitarna Straż Pretoriańska to grupa wyjątkowo uzdolnionych wojowników służących jako osobiści ochroniarze najwyższego wodza Snoke'a. Władają rozmaitymi rodzajami broni białej i są wyszkoleni w różnych stylach sztuk walki, zaś joch, ich pancerz, jest czerwony, aby imitować strój Gwardii Imperialnej z czasów galaktycznej wojny domowej. No i proszę bardzo, jak pięknie. Piękne są te ich ostrza. Zarąbiste. No i dobra, kończymy tym samym ten odcinek i mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak było, no to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. A ja widzę się z wami w odcinku sto szóstym, w którym to wylecimy sobie z Crait. Ale majestatycznie wygląda ta postać. No jest zarąbista.
Fajny. Wiecie, z czym mi się kojarzy jego maska? Z czerwiem z Duny. Albo z rzecznikiem Saurona. Ale z czerwiem z Duny nie mam pojęcia dlaczego. Może przez to, że one mają takie zęby blisko siebie i wyglądają jak te... jak powierzchnia tej maski. Jak te linie. W ogóle taki design trochę jak z Duny. Trzymajcie się i cześć.